Cześć, dzisiaj w moim ogrodzie mam niesamowitego gościa. Przyjechał do mnie Jonathan Ramsey z kanału, który nazywa się...
Ramsey United. Witam wszystkich.
To jest bardzo ciekawy kanał, głównie o naturalnych ogrodach i ludziach, którzy je tworzą. Może coś powiedz w ogóle, ile twój kanał ma lat i w ogóle co dokładnie w nim robisz?
A, a wiesz co? A, ja mieszkam w Polsce prawie piętnaście lat.
Dobrze mówisz po polsku, super mówisz po polsku.
Dzie- dziękuję. Popełniam dużo błędów i czasami jest niezręczny, ale jest bardzo komunikatywny. Um, chodzi, tak naprawdę kupiłem pierwszą kamerę jakieś dziesięć lat temu w Warszawie i zaczynałem kręcić dokumenty jako jakiś hobby, a potem a, no, mój najbardziej popularny film był taki film Można panikować o profesor Szymon Malinowski, a, na, na udział a, Wydział atmosf- Fizyka Atmosfera, tak, na Uniwersytet Warszawski. I to był taki popularny film o zmianie klimatu i to był taki portret, jak to jest być a, klimatolog w Polsce w dzisiejszym świecie.
Mhm.
I, i to był taki bardzo popularny film. No, a potem tak naprawdę a, chciałem kontynuować taką kierunek a, i robić więcej filmy o ekologia, natura, ale potem wybuchła ta wojna na Ukrainie i, i ta cały ruch ekologiczny, społeczny, ta, ta cała rozmowa o klimat i tak dalej trochę umierał i, i było trudne, żeby, żeby składać pieniędzy czy ludzi, którzy w ogóle miał takie zainteresowanie. I, i tak naprawdę miałem taką ideę na początku, chciałem zrobić film o jak będzie wyglądał rolnictwo w przyszłości. I no, zainteresowałem się ten temat a, permakultury, rolnictwo regeneratywne i tak dalej. I, ale, ale nie znałem ludzi w Polsce i, i zaczynałem robić pewnego rodzaju casting do filmu, bo chciałem robić jakiś większy dokument, o jakiś, jakiś większy film, a o jakieś super gospodarstwo przyszłościowo, tak? A, i, I po prostu zaczynałem podróżować do różnych ciekawych farmy w Polsce i nie, nie miałem pieniędzy, nie miałem wsparcia, nie miałem pracownicy, ja po prostu działam sam. I to był taki, że, że miałem taki mały GoPro, podróżowałem, pokazałem, starałem się uczyć i, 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 i poznać tych ludzi. I żeby, podzięk- żeby podziękować te, te rolnicy za, za twój czas i poświęcenie, zaczynałem montować te krótkie filmiki na, na, na YouTubie, że o, to jest jakieś piętnaście minut, to jest jakiś ciekawy farm w Wielkopolska, czy na, na Mazowszu.
Tak, tak.
I, I okazało się, że te filmy zaczynały być coraz bardziej popularne.
Nie wiem, co, bo trochę jest związany z taki ruch prepersi, że ludzie, którzy myślą o przyszłości, że może, te, może dzięki ta wojna czy inne problemy, ten łańcuch dostaw nie będzie takie, nie będzie działać w przyszłości.
Tak. Tak. Mhm.
Więc poszukałem ludzi, którzy chcą przygotować swój teren, aby przetrwać, aby, aby radzić z suszy, bez sztuczne nawozy. Jeżeli będzie jakiś problem z, nie wiem, różne rzeczy mogą wydarzyć.
Mhm.
Więc po prostu poszukałem, zainteresowałem ten temat, ale ja jestem zupełnym laikiem, Łukasz. Ja nie jestem...
Super. Przepraszam cię, nie jesteś fachowcem, ale jesteś już drugi dzień w moim ogrodzie i co myślisz o tym, co zobaczyłeś?
Tak. No, jest, jest, jest piękny. I, i, tak naprawdę jest duże i, i no, trochę można się zgubić tam, bo są takie bardzo, bardzo niewidoczne szlaki, gdzie można ruszać, ale jest jak dżungle tam. I, i, i ja naprawdę myślałem, że będzie więcej światło wczoraj, ale tak naprawdę jest tak zacienienie, bo są dużo drzew i, i był dużo ciemniej niż myślałem.
Mhm.
Tak? A, bo, bo masz takie całe ka kanapi, kan kanapi, tak.
Canopy, tak. Warstwa drzew.
Um, no i piękne łąki, chyba to jest najbardziej bioróżnorodne a dzikie miejsce, które widziałem w Polsce w ogóle.
W ogóle, tak?
No, oczywiście u Angielczyk jest taki ogród botaniczny, gdzie są kilka tysięcy gatunków, ale to jest taki zrobiony w taki zorganizowany sposób, tak? Ale tutaj jest taka naprawdę dzikie miejsce i, i, i słuchasz cały czas ptaki, owady. Byłem atakowany cały, <laughs> cały wczoraj wieczór, jak spacerowaliśmy, były tyle komary wszędzie, ale no ja jestem z Warszawy, nie mamy komarów w Warszawie, to wszystko zginęło.
Macie, macie. Może nie dzisiaj, no.
W tej chwili nie ma, w tej chwili nie ma.
Zależy, gdzie mieszkasz. Jak mieszkasz gdzieś nad jeziorkiem jakimś, to, to macie, macie.
No, ale, ale tak naprawdę jest, jest piękne miejsce. Ja myślę, że będzie fajn, bardzo fajny materiał. Jeszcze będziemy nagrać więcej dzisiaj. No, ja, ja po prostu jestem, to jest wielki zaszczyt, żeby cię poznać i spędzać trochę czasu razem. I mam nadzieję, że to nie będzie ostatnie spotkanie, bo ja chcę wrócić na grzybobranie, może coś o jakieś dzikie gotowanie, bo dzisiaj nie mamy czasu na, na gotowanie, tak?
Tak, tak. A powiedz mi, co myślisz w ogóle o tym, co się w Polsce dzieje, o tych, tych ruchach ekologicznych w Polsce i o tym, o tych ogrodach, które są w Polsce robione?
Różne, ja, ja staram się po prostu być otwarci do różnych farmy, różnych ludzi. Każdy ma trochę swoje historie, swoje możliwości, swój teren i staram się nie ocenić, bo, bo ludzie mają różne potrzeby, tak? Ale, ale oczywiście są.
I różne wizje ogrodu, zupełnie różne, tak.
No tak, no tak, są te, dużo takich ogrodów z takie podwyższone grządki, ale też są no, bardzo dzikie miejsca, i, i, ale czasami ludzie chcą zarabiać na te ogrody, bo, bo mają produkty, to, żeby, żeby się utrzymać rodzinę, tak?
No ja też na przykład przez wiele lat robiłem mieszanki nasion, w tym roku to zamykam. Jeszcze mam trochę, tak przy okazji powiem, jeszcze mam do, na zbyciu trochę nasion mojej mieszanki, można kolekcjonersko dostać ostatnią, ostatnią wersję, no ale to już koniec, także teraz głównie robię warsztaty tutaj, tak? Jest to miejsce, gdzie edukacji, gdzie po prostu przyprowadzam ludzi i pokazuję im rośliny, nie?
No, ale, ale ogólnie tak, po prostu różne sytuacje i, i, i no, niektóre osoby, a, no, jest różne etyki, różne filozofie, niektóre osoby chcą być na taki bardzo, bardziej a, na, na temat zwierząt na, na przykład ludzie są podzieleni i, i
Tak. Jedni hodują zwierzęta na mięso, inni są weganami, nie? To jest gorący topik, nie?
no tak, różne. No tak, czasami robię film o jakiś ogród piękny, ładny, bez zwierząt i ludzie, no, a, o, to jest wszystko jest piękne, ale gdzie są wie- zwierząt? I, i nie ma taki obieg materiału, żeby, żeby to wszystko się kręci, więc nie ma samowystarczalność bez zwierząt, tak?
No tak. Tak.
Ale z drugiej strony, jeżeli robię film o ludzi, którzy hodują mięso, a jakieś bydło czy coś, no to potem jest taki atak z drugiej strony, że o, jak można zabić takich zwierząt, jak, jak można...
Ale to więcej komentarzy masz, tak? To tak samo jak ja mówię o owadach, to mam zawsze o jadalnych owadach mam dużo komentarzy.
Jest...
Jak mówię, że kocham jeść owady, no to od razu po prostu spiski jakieś, tu jestem wysłany przez Unię Europejską.
Aha.
To nieprawda. Jedzenie owadów, ale dzikich owadów, nie z farmy, jest super.
Mhm. Ja też robiłem film na temat osoba, która hoduje owady dwa lata temu i to był najbardziej a, nielajkowany film, który robiłem na ten kanał.
No ja wiem, tak.
To był bardzo kontrowersyjny, ale ten człowiek jest bardzo ambitny, ciekawy człowiek, który ma jakiś cel i to nie, nie chodzi o Bill Gates, czy on po prostu wierzy w tym, że i, i przy okazji to nie chodzi o, o owady dla ludzi, to chodzi o owady, żeby karmić zwierząt, jakiś, jakiś psa, kot i tak dalej.
To jest naj... Aha.
I, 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 <laughs> więc ludzie mają swoje możliwości. Oni mieli takie stare farmy a, przemysłowe, które hodowali indyki. I oni chcieli przemieniać ta farma i te całe, mieli te, dużo budynki i tak dalej i, i chcieli zamieniać, żeby hodować owady, żeby produ- Tak naprawdę, a
Jak się ta farma nazywa? Sprawdzimy, dobra.
to, to jest...
Sprawdzimy.
Nie pamiętam dokładnie, co to było, ale jest gdzieś w Iławie.
Dobra, dobra. Mm.
Mateusz Mętlewicz był jego imię i nazwisko.
Okej.
Bardzo ciekawy człowiek, bardzo, bardzo ambitny, młody człowiek, który chce robić coś ciekawego, ale to był bardzo kontrowersyjny. I ja jako...
Ja może kupię owadów dla siebie po prostu, tak.
Ja, Ja, ja mówię tylko jako twórcem, staram się nie ocenić ludzi, że o, oczywiście mam swoje poglądy na te różne tematyki, ale te filmy, które ja robię, nie są o mnie, są o te inne ludzi. Staram się rozumieć, co oni robią. I nie, staram się po prostu być otwarty, jak z tobą. My nie będziemy się zgadzać na każdy temat na świecie. I to jest okej. Ja jestem kreatywną osobą. Chodzi o to, żeby mieć taką rozmowę, taka wymianę, takiej wymianę energii i wiedzy.
Tak.
I, i, bo my wszyscy żyjemy na tym świecie.
Tak. To ile, ile zrobiłeś filmów już?
O, mnóstwo.
Mnóstwo.
Nie wiem.
Kilkaset?
Dużo, bo chodzi o to, że robię jeden nagrania przez cztery pięć godzin, ale czasami są kilka odcinków z tego materiału, bo nie, nie, nie można mieścić wszystkie materiał, więc są wielu, wielu różne odcinki.
Aha.
I staram się mieć jakiś nowy materiał co tydzień.
Okej.
A w zeszłym tygodniu był jakiś farma permakultury na Mazurach. W tym tygodniu jest film o ludziach, którzy projektują a, farmy regeneratywne na Wielkopolski, Agropartyka, gospodarstwo Greenleaf. To, to będzie nowy film w, a, w piątek.
Mhm.
Więc różne ludzi, różne miejsca, różne filozofia i, i to jest moje podejście, bo dla mnie każdy film jest po prostu przygoda.
Dobra, super.
I, i
Dobra, to czekamy na film z mojego ogrodu w takim razie i zabieramy się za pracę, bo musimy jeszcze kilka godzin tutaj pofilmować.
No, dzięki Łukasz. Pozdrawiam wszystkich.